No więc tak, to jest Szczebla. Szczebla będzie typowała wyniki Euro 2021. Mamy tutaj Ontario, kaczuszkę, dwa kawałki. Bardzo droga karma. I dajemy kaczuszkę tu i dajemy kaczuszkę tu. I teraz co nam powie Szczebla? Szczeblucha. Szczebluszka. Poczekaj, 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 poczekaj. Poczekaj, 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 poczekaj. Szczeblucha. England? England? Szczeblucha. A jeszcze Włochy skosztuj. No, Szczebla powiedziała, że wygrają Włochy. Przepraszam, że wygra Anglia.